Ale po DTP naprawdę zostawiam do kabiny nie wpuszczę.
Do kieszeni popłynie.
Ja idę tam coś zabrać.
Pojedynczy. A, przesuwam się. Ty, ale źle. Przecież to jest takie miejsce, że się nie da dobrze to zrobić. Gdzie jest?
Na pewno zrobię prawo autorskie za muzykę. <laughs> Życie.
To chyba często też podchodzą, nie wiem. Chodźcie, schodzimy się do pewno. No właśnie. Weź się fajnie, no.
No ja wiem o tym, zobacz tutaj.
Ja wiem. Enter.
Ale dźwięki.
A ja też chcę.
Las. Przystanek na żądanie.
I naciśnij ten guziczek teraz. I to jest jako otwarta lampka jakby nad drzwiami, to jest, że się zapala, są drzwi otwarte i u kierowcy na deser na pulpicie się zapala, to jest na przykład do kontaktu drzwi, które otwierają się drzwi. A możesz sobie ten jeszcze.
Kierunek
Na razie chyba nie ma jeszcze funkcjonalności. To jest jako, jak teraz dobrze nacisnąć, to ci się drzwi otworzyły. Co tam mi niepotrzebne, że zainstalować.
Ja sobie oglądam.
Ale tak.
Żeby też inni mogli sobie zobaczyć. To jak inni. To jest kolejka, to żeby tak bardzo nie blokować.
Linię tutaj wrzucamy czwóreczką, prawda?
Tak, czwóreczkę klikamy. Numer linii.
Może pan jakąś zaproponował może?
Ze Stalowej może nie, na przykład 509.
Okej. Mogę tak wpisać po prostu, czy muszę
Tak, 509.
9.
Enter.
Enter.
Dwójeczka, numer wariantu 2. Przez czwórkę akurat się wpisuje, że numer wariantu pierwszy to jest wyjazdowy z zajezdni.
A, rozumiem.
Przystanek ten docelowy, na który będzie jechał.
Okej.
Tego wyjazdu sposobem. I teraz mamy tutaj przystanek początkowy właśnie Nowe Dwory. Enter. Tu potwierdzenie. A. O, i teraz tutaj.
Kiedy neopren nie ma powietrza.
Pozdrawiam, brak informacji.
Wypuśćcie mnie. A dobra. Taka ucieczka.
Między innymi można skorzystać z szerokiej oferty sklepików, w którym fantastyczne rzeczy do kupienia, ale tutaj widzę kącik dla najmłodszych. Mam nadzieję, że za chwilę zapytam kogoś z miejskich zakładów autobusowych, co tu jeszcze fajnego się dzieje. Przepraszam, ja się tutaj przecisnę bez kolejki służbowo do autobusu. Proszę Państwa, 1368 autobusów to jest naprawdę gigantyczna liczba, ale zaraz zapytam, co tu można fajnego zrobić. Co tu się fajnego dzieje?
Witam, na tym stanowisku mamy precyzjometr. Możemy przeprowadzić sobie taką różdżkę z pętelką przez tor. Celem jest nie dotknięcie tą pętelką ani toru, ani ramy. Im więcej czasu nam zostanie na koniec toru, tym więcej.
I są nagrody?
Oczywiście.
No to bardzo fajnie, ale jak dotknę tą różdżką tego metalowego, to mnie kopnie prąd?
Nie, ale ucieka 20 sekund czasu.
Aha, czyli jest bezpiecznie, można się bawić. A czym jest to urządzenie? Bo to też fantastycznie wygląda. Patrzę, co to jest. Proszę mi powiedzieć, co to za urządzenie?
To jest refleksomierz do mierzenia refleksu.
Do mierzenia refleksu. No to właśnie, w takim razie, czy kierowca autobusów MZA musi się wykazać refleksem?
Napisz, że ja jestem.
Uwaga, awaria. Prosimy o opuszczenie pojazdu.
I wiesz, właśnie krajobrazowe, bo jest aglomeracja.
Drzwi otwierają się z lewej strony.
Sekundę. Aha, nic się nie dzieje. Jeszcze wbiję linię.
Jest szóstka. Jest.
To nawet nie wie, co pokazać.
Co?
Dobra.
I proszę Państwa, ruszyła para numer 17. Jeszcze chyba nie zdarzyło się, żeby ktoś zerwał łańcuszek, a więc tutaj zawodnicy sobie świetnie dają radę. No i tradycyjnie już otwarcie środkowych drzwi, sprawdzenie, dojazd, proszę Państwa, do stołu bilardowego. Za chwilę ja tu bliżej troszkę podchodzę, bo to uderzenie to jest takie bardzo delikatne. I proszę Państwa, całkiem niezły wynik, 350 punktów w swoim starcie. W tej chwili został zdjęty łańcuszek. No i proszę Państwa, zawodniczka i zawodnik kontynuują swoje zadania.
Dojazd do pachołka, proszę Państwa, też jest bardzo precyzyjny, mimo tego, że lusterka no, zmieniają trochę rzeczywistość, ale jednak świetnie sobie radzą zawodnicy i to są dosłownie kilkucentymetrowe odległości. I mamy, proszę Państwa, no i tramwaj się rozpędza, proszę Państwa, i uderzenie. Dwa środkowe. No i proszę Państwa, do walki przygotowuje się para numer 18, Agata Gumołowska i Adrian Gomuliński. Zapraszamy. Ogromne brawa dla tej pary. Brawo! Doping, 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 kochani, doping! I ruszyli, ruszyli pomału, jak zwykle na łańcuszku. A tutaj brawa, proszę Państwa, dla poprzedniej pary, brawo! Proszę Państwa, tu mi sędzia główny podpowiedział, że Agata Gumołowska brała udział w mistrzostwach motorniczych, ale w Europie, w Rumunii, tak jest. A więc tym bardziej ogromne brawa dla niej. Zobaczymy, brawo! No i za chwilę, proszę Państwa, uderzenie. Zobaczymy w tej chwili. Wyhamował. No ale też tylko dwa. I za chwilę drugi przejazd.
A przygotują się, proszę Państwa, 19. przejazd, para numer 19, Małgorzata Matulka i Paweł Wasia. I znów grupa wsparcia, tak?
Minut temu zajezdnia tu na warszawskim Żoliborzu, która nas tak cudownie gościła, musi wrócić do normalnego życia. Tramwaje muszą wyjechać do miasta. Drodzy Państwo, więc bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy tutaj z nami byli i tym, którzy jeszcze tutaj z nami są. Dni Transportu Publicznego. Bardzo dziękuję przede wszystkim prezydentowi miasta stołecznego Warszawy Rafałowi Trzaskowskiemu za zaproszenie na tę imprezę, na której wszyscy mogliśmy się fantastycznie bawić, no ale także dziękuję gospodarzowi, czyli tramwajom warszawskim, którzy tak nas fantastycznie ugościli. Podziękowania należą się też miejskim zakładom autobusowym, szybkiej kolei miejskiej. Dziękujemy także Metro Warszawskiej, Zarząd Transportu Miejskiego. Wam także bardzo, bardzo gorąco dziękujemy, ale podziękowania także ślemy do Klubu Miłośników Komunikacji Miejskiej. Bez Was ta impreza tak fantastycznie, z takim rozmachem na pewno by się nie odbyła. Więc dziękuję wszystkim, którzy przyłożyli swoją dłoń do organizacji tego fantastycznego wydarzenia.
No i to tyle z tego filmu. Bye bye.